No siemanko, z tej strony Old Gamer 89, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z gry New World. Dzisiaj ja postanowiłem nagrać taki krótki odcinek tutaj poradnikowy, 7 porad dla początkujących, rozgrywkę. Jeśli wam się ten odcinek spodoba, zachęcam do subskrypcji kanału, do zostawienia łapki tutaj w górę pod tym filmem. Dobra, a więc nie przedłużając, zaczynamy. Porada numer 1. Moim zdaniem bardzo istotna sprawa. Wytwórzcie sobie narzędzia do zbierania, czyli siekierka, kilof, oskard z żelaza. Wytwórzcie sobie te narzędzia zbierackie żelazne, tak? Bo podstawowe macie, te pierwsze będziecie mieć z krzemienia i one generalnie dużo wolniej zbierają, czy to drewno, czy kamień, żelazo i tak dalej. Dużo wolniej zbierają niż te żelazne. Widzicie, tutaj macie żelazne, je możecie mieć już od 5. poziomu. Także to jest, dość szybko możecie to mieć i warto jest naprawdę na to we wczesnej fazie gry przejść, bo one po prostu dużo szybciej zbierają surowiec. Taka żelazna siekiera, ona też ma dużo więcej wytrzymałości. Widzicie, szybkość zbierania macie 125%, tutaj macie nawet napisane, żelazna siekiera, a krzemienna siekiera ta podstawa 100%, czyli widzicie, 25% szybciej te żelazne przedmioty zbierają. I warto sobie dać również przy tworzeniu takiego przedmiotu żelaznego dodać azot. Zobaczcie, możecie dodać sobie 15 azotu i macie większą szansę na bonus i wówczas jak traficie ten bonus, no to ja na przykład trafiłem bonusy takie, że przy wydobyciu czy to kamienia, czy drewna otrzymuję bonusowo jedną jednostkę azotu. Zobaczcie. Nie zawsze, natomiast często mi się to trafia. Ja mam tutaj na przykład bonus taki przy mojej już żelaznej tutaj siekierze. Widzicie, bonus jest wydobycie azotu, 34% szansy na zdobycie jednej jednostki azotu po zakończeniu pozyskiwania surowców ze złoża. I podobnie mam tutaj przy tym kilofie górniczym, czy tam oskardzie, czy jak zwał, tak zwał, tak? Także to jest porada numer 1. Zróbcie sobie szybko, tam po przekroczeniu tego 5. poziomu, te żelazne narzędzia. Porada numer 2. Wybierzcie dobrze sobie frakcję. To znaczy, co mam na myśli? Ja teraz otworzę mapę. No widzicie, jak na przykład mapa tutaj mojego serwera wygląda, tak? Ja jestem we frakcji syndykatu, czyli u fioletowych jestem, a więc to jest w zasadzie no, najmocniejsza, można powiedzieć, frakcja na mapie. I to jest właśnie dobry wybór. Albo wybrać najmocniejszą frakcję, albo w najgorszym wypadku tą drugą, czyli tutaj mamy maruderów akurat u mnie na mapie. No bo jakbyście sobie na przykład wzięli takie przymierze jako waszą frakcję, no oczywiście możecie to zrobić, no ale widzicie, przymierze mają tylko jedną prowincję tak naprawdę.
Także jesteście no bardzo ograniczeni tutaj, można powiedzieć, na wstępie gdzieś. I no zakładam, że ich jest też mało, tak? Skoro tak sobie słabo radzą generalnie na mapie, to pewnie mało jest generalnie graczy z tego przymierza w ogóle na serwerze. No i to powoduje problemy od razu przy wszelkich misjach PvP i tak dalej. No po prostu jak wyjdziecie na mapę z PvP, no to będzie dużo więcej gdzieś tam przeciwników waszych niż ludzi, którzy mogą wam pomóc, tak? Czyli to wam bardzo utrudni rozgrywkę, jeśli wybierzecie sobie słabą frakcję. Porada numer 3. Bierzcie zadania z tablicy projektów miasteczka. Te zadania generalnie sprawiają, szczególnie na wczesnym etapie gry, że możecie się dość szybko wylewelować, dość szybko zdobyć punkty doświadczenia. Zobaczcie, możecie sobie wziąć na przykład taką misję mięso, zapas i tutaj możecie otrzymać za nie 1040 punktów aż doświadczenia, do tego rangę terytorium i złoto, tak? Do tego jest tutaj dużo takich prostych misji, które i tak możecie przy okazji zrobić, typu upoluj na rysia, upoluj jednego rysia, tak jak ja mam tutaj wybraną już tą misję. Można też na przykład tutaj 15 indyków upolować. Jest dużo generalnie, widzicie, takich misji, które możecie sobie gdzieś tam przy okazji je robić i potem przychodzić do tej tablicy, je realizować, otrzymywać za to punkty doświadczenia, a także punkty, te rangi terytoriów, tak? To też jakby tutaj wpływa na wasz rozwój. Porada numer 4. Zbierajcie te kartki, które tutaj macie. Te dokumenty tak zwane, bo za każdą taką kartkę zebraną, znalezioną otrzymujecie też punkty doświadczenia, a często tych kartek jest sporo, tak? Czyli wchodzicie na jakąś lokację i macie tam dwie, trzy takie kartki. Jak zbierzecie je wszystkie, no to tam wpadnie wam z 200, powiedzmy 300 punktów doświadczenia. Także warto to jest też robić. Także to jest porada numer 4, zbierać te dokumenty. Porada numer 5 to jest róbcie misje z wątku głównego, czyli te misje oznaczone jedynką, tak jak ja mam na przykład przeczytaj epitafium na sarkofagu strażników dusz, ostatni strażnik dusz, ja mam tą misję na przykład, tak? Bo te misje z wątku głównego dają bardzo dużo punktów doświadczenia i sprawiają, że wasza postać szybko, relatywnie szybko leveluje. Także warto jest robić misje z wątku fabularnego. Porada numer 6. Bierzcie kilka misji jednocześnie, bo często gęsto jest tak, że możecie obejść sobie wszystkich na przykład ludzi w miasteczku, tych, którzy rozdają misje i możecie sobie zebrać tam powiedzmy od razu z 5-6 misji do wykonania i macie na przykład 3 misje, czy tam dwie misje w jednym rejonie. Zobaczcie, tak jak tutaj mam na przykład coś do udowodnienia i tu jest od razu misja piąta i misja druga, tak? Czyli w jednym W jednym miejscu macie możliwość zrealizowania dwóch misji, tak? Także warto jest po prostu robić, brać kilka misji jednocześnie i nie chodzić w to samo miejsce po 5 razy, no bo to jest wiadomo strata czasu. No i porada ostatnia, porada siódma dla początkujących moja, to jest rozbijanie obozów w pobliżu celów misji. Ja co prawda tego <laughs> zazwyczaj nie robię, bo tak trochę na przypale gram <laughs> w tą rozgrywkę, że się tak wyrażę. Natomiast moim zdaniem to jest też taka dobra jakby porada dla początkujących, no bo często nie musicie się wtedy cofać gdzieś tam na koniec mapy ponownie, tak, tylko już wtedy odradzacie się z tego punktu obozu, tak, czyli po prostu sobie tworzycie ten obóz, klikacie Y to biwakowanie, prawda, no i sobie stawiacie taki obozik tutaj elegancko i potem jak zginiecie, to po prostu trafiacie do tego obozu. Przy okazji też w obozie możecie się zawsze podleczyć, tak, kliknąć ten odpoczynek i wtedy się regenerujecie. Także to by było moje 7 porad tutaj dla początkujących. Jeśli odcinek Wam się podobał, zachęcam do subskrypcji, do stawienia łapy w górę pod tym filmikiem. No i do zobaczenia na serwerach z New Worlda. Trzymajcie się, cześć!